Szczęść Boże, witajcie. Zapraszamy Was serdecznie na kolejną odsłonę Lednickiego Adwentu.
Bardzo Was zapraszamy do tego, żeby uczestniczyć z nami, formować się w czasie tego adwentu wraz z cytatami ojca Jana Góry, który przez wiele, wiele lat powiedział dużo wartościowych i ważnych myśli dla całej Polski.
Dziesiąta rocznica śmierci tym bardziej nas do tego inspiruje. Już dziesięć lat nie ma między nami Ojca Jana, ale zostawił mądrości, które chcemy interpretować, rozszerzać, komentować, więc bardzo zapraszamy codziennie do kalendarza adwentowego.
Jak to będzie wyglądało? Każdego dnia właśnie będzie pojawiał się nowy filmik i kolejna osoba młoda będzie komentowała i wyjaśniała, jak rozumie te słowa ojca Jana i jak może dziś nas wszystkich zainspirować do przeżywania tej myśli w ciągu tego jednego adwentowego dnia.
Młodzi ludzie nie pamiętają już po prostu Ojca Jana w takim sensie, żeby go spotkali, ale jednocześnie spotykają go w jego słowie i w jego mądrości. Bardzo jestem ciekawy sam osobiście, jak zinterpretują jego słowa. Jeżeli wy jesteście ciekawi, serdecznie zapraszamy do naszego Lednickiego kalendarza adwentowego.